Są tacy, którzy zawsze są otoczeni ludźmi, a jednak żyją w ciszy. I są tacy, którzy wybierają ciszę, żeby w końcu usłyszeć samych siebie. Na powierzchni wszystko wydaje się normalne. Rozmowy, wymieniane wiadomości, codzienne interakcje. Ale za tymi wszystkimi więziami kryje się samotność, której sama obecność innych nie potrafi rozproszyć. To ta, która rodzi się wtedy, gdy oddalamy się od siebie i próbujemy wypełnić tę pustkę kimś innym. Może problemem nigdy nie był brak czułości, lecz brak pewnej więzi, starszej, bardziej intymnej, często zaniedbanej. Tej, którą mamy z tym, kto mieszka w naszym wnętrzu. To właśnie tutaj powstaje zlecona intymność, kiedy oczekujemy, że ktoś z zewnątrz zrobi za nas to, czego sami unikamy wewnętrznie. A im bardziej polegamy na takim rodzaju relacji, tym bardziej tracimy zdolność do bycia przy sobie. Polski filozof Leszek Kołakowski powiedział kiedyś, że człowiek potrzebuje więzi duchowych, by nie zginąć w banalności istnienia. A mimo to wielu próbuje budować mosty z innymi, choć nie rozpoznali jeszcze własnego wewnętrznego krajobrazu. W dzisiejszym świecie tak bardzo ceni się połączenie, ale mało mówi się o jego jakości. Jest w nas pośpiech, by znaleźć kogoś, kto nas zrozumie, kto nas dopełni, kto nas uratuje. Ale co się dzieje, kiedy powierzamy komuś zadanie sprowadzenia nas do domu, choć sami jeszcze nie wiemy, gdzie ten dom się znajduje? To nic dziwnego, że czasem czujemy się obco nawet wśród najbliższych. To nie oznaka chłodu, ale głębszego oddzielenia, jakby zakłócenia pomiędzy tym, kim jesteśmy, a kim myślimy, że powinniśmy być. W tym hałasie poszukiwanie relacji staje się formą rozproszenia, a czasem ucieczką. Próbujemy odnaleźć w drugim człowieku to, czego boimy się dotknąć w sobie, ale im bardziej powierzamy ten moment spotkania komuś z zewnątrz, tym bardziej oddalamy się od jedynego możliwego punktu wyjścia, naszego wnętrza. Właśnie wtedy zaczynamy dostrzegać pewien wzorzec. Powtarzamy cykle, odżywiamy frustrację, mylimy intymność z zależnością, a wszystko to nie dlatego, że ludzie nas zawodzą, ale dlatego, że źródła są gdzie indziej, w brakach, które nosimy w sobie i których nie chcemy zauważyć. Iluzja związku jako schronienia. Jest taki subtelny moment, w którym pragnienie bycia z kimś przestaje być wyborem, a staje się koniecznością. I właśnie wtedy uczucie przestaje być wyrazem, a staje się podporą. Nie zawsze łatwo jest zauważyć, kiedy przekraczamy te granice, bo miłość, albo to, co z nią mylimy, często przybiera kształt ratunku.
Obecność drugiej osoby zdaje się łagodzić ten wewnętrzny dyskomfort, który czujemy w samotności. Dlatego trwamy, nawet gdy coś w środku daje sygnał, którego nie chcemy słyszeć, to nie płynie z właściwego miejsca. Zygmunt Bauman, socjolog i filozof, w swojej książce Płynna nowoczesność opisał to jako płynne związki. Szybkie, kruche więzi, budowane nie z pełni, lecz z lęku przed pustką. Kiedy nie mamy kontaktu z tym, kim jesteśmy, relacje przestają być spotkaniami, a stają się tarczami. A gdy traktujemy je jak schronienie, łatwo przemieniają się w więzienie. Jest taki moment, gdy związek przestaje być mostem, a staje się celą. I co najgorsze, klucz do tej celi trzyma ktoś, kto nawet nie wie, że jest w niej zamknięty. To właśnie wtedy emocjonalna zależność przestaje być uczuciem, a zaczyna być niewidzialnym wzorcem, trudnym do nazwania, ale łatwym do powtórzenia. Ile razy szukaliśmy kogoś, nie dlatego, że byliśmy gotowi na coś prawdziwego, ale dlatego, że uciekaliśmy przed ciszą, która w nas rosła. Problemem nie jest samo pragnienie bliskości, ono jest zrozumiałe, ale co się za nim kryje? Tęsknota potrafi przebrać się za miłość, a samotność, której nie rozwiązaliśmy, ma tendencję do krzyczenia, nawet gdy nie jesteśmy sami. Ten subtelny, niemal niewidoczny mechanizm sprawia, że budujemy relacje na oczekiwaniach, a nie na obecności. Oczekujemy, że druga osoba stanie się antidotum na te części nas, których nie chcemy oglądać, że uleczy rany, których nawet nie potrafimy nazwać, że uratuje nas przed nami samymi. Ale nikt nie może wejść w tę rolę, nie tracąc siebie i nie gubiąc nas przy okazji. Gdy więzi rodzą się z ucieczki, nie są trwałe. Chwieją się pomiędzy idealizacją a rozczarowaniem. Osoba obok nas staje się lustrem braków, a każdy gest, każda nieobecność zaczyna być odbierana jak zagrożenie. Związek przestaje być przestrzenią spotkania, a staje się polem niepokoju. I nawet nie zauważamy, że nakładamy na drugiego ciężar porzucenia, które wydarzyło się wcześniej. Może to nie ta osoba nas zawiodła, tylko nasze oczekiwanie, że wypełni coś, co sami porzuciliśmy. I wtedy zostaje pytanie, z kim próbujesz się połączyć, jeśli jeszcze nie rozpoznałeś, kto w milczeniu mieszka w tobie. Kiedy związek bardziej nas niepokoi niż otula, być może to, co jest w konflikcie, to niekoniecznie druga osoba, ale to, co ona w nas porusza.
Nie każdy dyskomfort w relacji pochodzi z zewnątrz. Wiele z tego, co odbieramy jako odrzucenie, opuszczenie czy osąd, może mieć swoje korzenie w częściach nas, których nigdy nie nauczyliśmy się akceptować. Carl Jung, szwajcarski psychiatra i twórca psychologii analitycznej, nazwał tę odrzuconą część cieniem, tym, co ukrywamy nawet przed sobą samymi. Emocje, impulsy, wrażliwość, aspekty, które nauczyliśmy się tłumić, bo kiedyś nie były mile widziane. Ale milczenie nie oznacza wymazania. To, co zostało stłumione, so pozostaje. I prędzej czy później daje o sobie znać. Cień przenika się w naszych relacjach, zniekształca sposób, w jaki patrzymy, otwiera stare rany. Gdy ktoś nas ignoruje, może nie chodzi tylko o brak uwagi, ale o powrót do bólu, który kiedyś czuliśmy, będąc niewidzialni. Gdy ktoś nas kwestionuje, może to nie gniew na tę osobę, ale narastająca frustracja z powodu lat niesłyszalności. Obecność drugiego człowieka często burzy to, co ledwo utrzymujemy w sobie. Ten dyskomfort nie jest nowy, on jest stary, tylko dobrze ukryty. Jung nazywał to cieniem, ale niewielu rozumie, że ten cień nie musi być przerażający. By był niebezpieczny, wystarczy, że pozostanie nieuświadomiony. A kiedy tracimy kontakt z tym, kim naprawdę jesteśmy, zaczynamy tworzyć relacje w maskach. Staramy się wyglądać na spokojnych, gdy w środku kipimy. Udajemy zrozumienie, choć czujemy urazę. I w tych warstwach udawania autentyczność znika. Intymność staje się występem. Bez świadomości cienia więź zamienia się w pole projekcji. Przypisujemy drugiemu cechy, które w rzeczywistości są naszymi odrzuconymi częściami. Widzimy egoizm tam, gdzie są granice. Niepewność tam, gdzie panuje cisza. Chłód tam, gdzie istnieje tylko ochrona. To właśnie w tej przestrzeni, między tym, co czujemy, a tym, co rozpoznajemy, rodzą się najboleśniejsze konflikty. Bo jeśli nie rozumiemy siebie, nie potrafimy zrozumieć drugiego człowieka, a miłość staje się polem minowym. Ale jest różnica między raną a winą. Nie wszystko, co czujemy, jest czyjąś odpowiedzialnością. I nie wszystko, co przeżywamy, dotyczy teraźniejszości. Wewnętrzna pustka i potrzeba bycia uznanym. Kiedy tracimy kontakt z istotnymi częściami siebie, coś się w nas rozpada. I to rozdarcie nie przechodzi niezauważone. Objawia się jako nieokreślony niepokój, tęsknota, która zdaje się nie mieć nazwy, tylko cichy ciężar gdzieś głęboko w klatce piersiowej.
To właśnie tę pustkę wielu próbuje wypełnić aprobatą innych. Nie chodzi tylko o to, by być kochanym, ale o to, by być widzianym, rozpoznanym, zaakceptowanym cały czas. Jakby potwierdzenie z zewnątrz było jedynym dowodem na to, że wciąż istniejemy. Ale im bardziej szukamy potwierdzenia na zewnątrz, tym dalej jesteśmy od tego, co mogłoby nas naprawdę wzmocnić od środka. Viktor Frankl w książce Człowiek w poszukiwaniu sensu napisał, że to właśnie potrzeba sensu jest najgłębszą motywacją człowieka. A kiedy ten sens znika, pojawia się pustka. Nazywał to pustką egzystencjalną, stanem emocjonalnego zobojętnienia, który często przybiera formę nadaktywności, lęku lub zależności emocjonalnej. Uznanie działa jak plaster. Przynosi chwilową ulgę, ale nie leczy. Kiedy pochwała mija, niepewność wraca. Kiedy ktoś się oddala, dziura znów się otwiera. Ten stan ciągłego przechodzenia od euforii do rozpaczy zamyka nas w cyklu nieustannego czuwania. Analizujemy każdy gest, każdy wzrok, jakby były ukrytym osądem naszej wartości. Staramy się być mili, ciekawi, wystarczająco dobrzy. Nie z autentycznej chęci, ale ze strachu przed odrzuceniem. I prawda jest taka, że często nawet nie wiemy, czego naprawdę szukamy. Po prostu czujemy, że czegoś brakuje. I próbujemy zapełnić tę lukę czymkolwiek. Uwagą, czułością, obecnością, a czasem nawet aprobatą od obcych. Ale poczucia braku nie da się wypełnić ilością miłości. Ono znika dopiero wtedy, gdy jakość naszej relacji z samym sobą zaczyna się uzdrawiać. Im bardziej się rozpoznajemy, tym mniej potrzebujemy zewnętrznej akceptacji jako jedynego źródła naszej wartości. To zrozumienie zmienia wszystko, bo przestajemy zabiegać o czyjeś spojrzenie, a zaczynamy podtrzymywać własne. Sztuka bycia samemu bez poczucia samotności. Istnieje ogromna i często pomijana różnica między byciem samemu a czuciem się samotnym. Bycie samemu to stan fizyczny. Samotność to stan wewnętrzny. I co ciekawe, nawet otoczony ludźmi ktoś może doświadczyć głębokiej izolacji, podczas gdy inna osoba w ciszy może czuć się w pełni zaopiekowana. Tu nie chodzi o obecność lub brak innych. Chodzi o jakość przestrzeni, którą zajmujemy, gdy nikogo nie ma w pobliżu. Ten, kto nigdy nie nauczył się być sam, naprawdę sam, łatwo gubi się w każdej relacji. Staje się zakładnikiem więzi, nie z miłości, lecz z lęku. A kiedy to strach kieruje naszym uczuciem, przywiązanie myli się z czułością, a obecność zamienia się w podporę. Bycie samemu nie oznacza oddalenia się od świata. To zbliżenie się do siebie. To stworzenie wewnętrznego środowiska, w którym można po prostu być, bez ocen, z przestrzenią na własne dźwięki, z miejscem na odpoczynek od zewnętrznych oczekiwań.
I przede wszystkim bez konieczności odgrywania jakiejkolwiek roli. Ale to wymaga odwagi. Samotność z wyboru, solitude, odsłania to, co wcześniej zagłuszał hałas. Pierwszy dyskomfort jest prawdziwy. Pojawia się nuda, potem niepokój, aż w końcu głęboki brak spokoju. Ale jeśli nie uciekniemy, coś zaczyna się ujawniać. Coś, co nie pokazuje się wśród zgiełku. Etty Hillesum pisała o tym w swoich dziennikach podczas drugiej wojny światowej. Nawet w tysiąc obliczu grozy odkryła w sobie niewzruszone centrum, przestrzeń głębokiej ciszy, gdzie ból nie gasił jasności, ani wiary. Samotność z wyboru to właśnie ta przestrzeń. To miejsce, gdzie świadomość się wyostrza, gdzie możemy wyraźniej zobaczyć, co nas porusza, a co oddala. Tam właśnie maski opadają, pragnienia się oczyszczają, a ego okazuje się mniej dominujące niż sądziliśmy. Im częściej przebywamy w tym wewnętrznym miejscu, tym bardziej stajemy się całością. A ta całość całkowicie zmienia sposób, w jaki tworzymy relacje. Bo gdy obecność drugiego człowieka przestaje być koniecznością, staje się wyborem. Jak autentyczne połączenie z samym sobą zmienia relacje? Kiedy ktoś żyje w pokoju z samym sobą, sposób, w jaki wchodzi w relacje z otoczeniem, zmienia się. Cicho, ale nieodwracalnie. Znika potrzeba bycia akceptowanym za wszelką cenę. Przestaje istnieć konieczność udowadniania swojej wartości. To, co wcześniej przypominało wyścig o czyjąś uwagę, staje się po prostu wspólną drogą, lekką, świadomą, uważną. Połączenie z selfem to głęboka więź z tym, co w nas najprawdziwsze, nie eliminuje konfliktów, ale całkowicie zmienia ich źródło. Nie chodzi już o to, by wygrać, kontrolować czy przekonać. Chodzi o to, by słuchać. Naprawdę słuchać. Bo to już nie ego siedzi za kierownicą. Zmieniamy też sposób, w jaki postrzegamy drugiego człowieka. Nie jest już tylko lustrem, staje się spotkaniem. Nasz wzrok staje się czystszy, mniej zabarwiony lękami, wyobrażeniami czy niezaspokojonymi potrzebami. Uczucie płynie z miejsca obfitości, nie z braku. Gdy jesteśmy pełni, nie szukamy w drugim tego, co sami w sobie utraciliśmy. Nie oczekujemy, że nas uzupełni, tylko że będzie współdzielić. Relacja przestaje być łatką na naszą niekompletność i staje się przestrzenią wspólnego wzrostu. To właśnie wtedy miłość przestaje być zależnością, staje się wyrazem. I jeśli relacja się nie utrzyma, to też nie niszczy, bo nie była fundamentem sensu życia, tylko jego wzbogaceniem.
Gdy obecność wypływa ze świadomości, a nie z potrzeby, tak nawet cisza między dwojgiem ludzi się zmienia. Przestaje być pustką, a staje się przyjęciem, bo gdy wewnętrzna więź jest stabilna, każda obecność przestaje być pilna i staje się święta. Duchowość wewnętrznego połączenia. Niektóre połączenia nie potrzebują słów, ani fizycznej obecności. Rodzą się z ciszy, która nie jest pustką, ale świadomością. W miarę jak pogłębiamy więź z samym sobą, zaczyna wyłaniać się coś, co wykracza poza psychologię i zachowanie. Coś, czego nie da się wyjaśnić, ale można to poczuć, jak spokój, który obserwuje z zamyśli, jak uważność, która się pojawia nawet pośród chaosu. Tę przestrzeń wielu nazywa duchowością, nie jako system wierzeń, ale jako żywe doświadczenie, poszerzone odczucie, że coś w nas zawsze tam było. Carl Jung mówił, że dusza nie jest czymś, co posiadamy, ale czymś, co nas przenika i że dostrzegamy ją dopiero wtedy, gdy cichnie hałas, ten zewnętrzny i ten wewnętrzny. Gdy przestajemy szukać sensu na zewnątrz i zaczynamy słuchać tego, co żyje w nas. W tej ciszy stare pytania się rozpuszczają, a razem z nimi znika potrzeba ciągłych odpowiedzi. Już nie chodzi o wiedzenie, chodzi o bycie. Alan Watts opisywał ten stan jako powrót do płynnego centrum doświadczenia, miejsca, gdzie nie ma oddzielenia między tym, co czujemy, a tym, kim jesteśmy. Połączenie z selfem na tym poziomie nie dokonuje się przez myśli, ale przez obecność. Tak głęboką, że staje się czcią i co ciekawe, im głębiej zanurzamy się w tej wewnętrznej przestrzeni, tym bardziej czujemy, że istnieje coś większego. Nie w sensie religijnym, lecz w sensie rozległości. Jakby odnalezienie siebie było równocześnie dotknięciem czegoś większego, subtelniejszego, gdzie indywidualność i wspólnota splatają się w jedno. To doświadczenie zmienia sposób, w jaki tworzymy więzi. Ludzie przestają być tylko osobowościami, z którymi wchodzimy w interakcję, a stają się obecnościami, z którymi dzielimy energię. Więź nabiera nowej faktury. Nie ma już pośpiechu ani oczekiwań. Jest słuchanie i prawdziwa obecność. Duchowość wewnętrznego połączenia to właśnie to. Nie ucieczka od świata, ale powrót do tego, co istotne, do cichego punktu w nas, który nigdy nie zniknął, tylko był przykryty. Może to, czego szukamy w relacjach, to nie towarzystwo, lecz powrót. Powrót do tego, kim byliśmy przed pośpiechem, przed potrzebą zadowalania innych, przed tym, jak nauczyliśmy się ukrywać to, co bolało, tylko po to, by zostać zaakceptowanym. W głębi duszy szukamy kogoś, kto nas zobaczy. Ale co właściwie znaczy być widzianym, skoro sami nawet nie zatrzymujemy się, by zajrzeć do środka?
Autentyczne połączenie, to, które leczy, wzmacnia i podtrzymuje, nigdy nie zaczyna się w drugim człowieku. Zaczyna się w tym, jak słuchamy własnej ciszy, w tym, jak obchodzimy się z naszymi pustkami, w tym, jak przyjmujemy to, co wciąż boli, nie próbując tego maskować. Łatwo pomylić miłość z pilnością, obecność z zależnością. Ale jest w tym coś głęboko wyzwalającego, gdy uświadamiamy sobie, że nie potrzebujemy nikogo, by nas uzupełnił. Potrzebujemy tylko kogoś, kto podzieli z nami to, kim już jesteśmy. Kiedy ta świadomość się pojawia, spojrzenie się zmienia. Wybory się zmieniają, relacje stają się prawdziwsze, bo przestają być budowane na strachu. Nie ma już tej desperackiej potrzeby, by zostać ocalonym, bo rozumiemy, że punkt wyjścia zawsze był w nas. I od tego momentu każda więź staje się lżejsza, prawdziwsza, bardziej możliwa. Ci, którzy są połączeni ze sobą, nie muszą niczego łatać. Oni ofiarowują obecność. Nie oczekują, że zostaną zrozumiani, bo sami wykonali już wysiłek, by się zrozumieć. A w takiej obecności miłość nie jest nagła, jest jasna. Dlatego właśnie, zanim zaczniemy szukać drugiego człowieka, może prawdziwym gestem odwagi jest usiąść ze sobą, zostać, oddychać, słuchać, bez potrzeby naprawiania czy ucieczki, po prostu da być. Połączenie zaczyna się wtedy, gdy cisza przestaje straszyć i zaczyna otulać. I dokładnie w tym momencie, kiedy nie czujesz się już samotny, nawet będąc sam, właśnie tam rodzi się przestrzeń, w której prawdziwe spotkanie może się wydarzyć. Może znasz kogoś, kto nieustannie szuka bliskości, nie zdając sobie sprawy, że sam jest od siebie oddalony. Jeśli ten materiał może pomóc, przekaż go dalej. A jeśli czujesz, że to miejsce ma dla ciebie sens, zostań. Przed nami jeszcze wiele.